Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku. Melduję się spod sądu, gdzie ostatnio skończyłem ten odcinek. Wszystko, co chciałem załatwić, mi się udało. Nie zostałem tu wezwany na żadne przesłuchania, sprawy sądowe i tak dalej. E, natomiast co, no przyszedłem tu z własnej woli po jeden albo nawet trzy bardzo ważne dokumenty. Cóż to ciekawego jest? Zaświadczenie o niekaralności plus tłumaczenie na angielski plus tłumaczenie na grecki. Trzy te dokumenty kosztowały mnie trzydzieści, siedemnaście i siedemnaście złotych. Niezbyt wiele, a może mi to w życiu pomóc w przyszłych moich planach. Jak już jestem tu pod sądem, to gdzieś tutaj jest Action, a ja potrzebuję przecież tą moją matę do tej myjki warsztatowej, taką prysznicową, gumową. Może będzie w Action i będę miał z głowy. W Action nie było nic ciekawego, za to było w Leroy Merlin. Taka piękna wycieraczka w sam raz, bo o to mi chodziło, żeby były rowki, które będą wodę odprowadzały z powrotem do zbiornika. Ludzie na to narzekali, że jak jest sama blacha, no to, to źle się myje, żeby coś takiego gumowego wziąć. A to jest takiej konkretnej grubości. Wracam do domu, bo i tak za dużo czasu tu zmarnowałem. Siedziałem chyba godzinę w oczekiwaniu, nawet nie na swoją kolej, co bardziej na to, żeby panie przyszły do pokoiku. Nie było ich, nikt z ochrony też nie wiedział, gdzie są. Kolejka się zrobiła, ja byłem na szczęście pierwszy, no ale trochę się naczekałem. Po drodze odebrałem też swoje przesyłki, które mi przyszły do paczkomatu. Jest pędzel do czyszczenia i to ma takie dosyć, no twarde włosie, nie wiem, czy to widać. To jest takie plastikowe włosie. Podobno bardzo fajnie czyści. Zaraz go sobie zamontuję. Montuje się go, nie wiem, czy dam radę jedną ręką, ale wtedy się robi taki fajny wysięgnik. Cyk. Uda się wcisnąć? Dobra. Plus minus jest. No i teraz można myć. Pędzel ma podawaną cały czas świeżą wodę z płynem. Luksus. Teraz jeszcze tylko rzecz numer dwa. Oczywiście te wszystkie rzeczy wyczytałem na jakiejś tam grupce facebookowej. Urządzamy warsztat, coś takiego. Tylko tam ktoś miał inną gumę, ale to będzie w sam raz. Wyciągnę tą blachę i dotnę. Idealnie, bo te rowki będą kierowały z powrotem w tamtą stronę ten płyn. Nie wiem, czy tym się uda jakoś ładnie odrysować tą kredą. No tak przeciętnie, ale ślad zostanie. To nie musi być co do centymetra. No i teraz jest bajka, jak się coś metalowego położy, to przynajmniej jest guma, a nie taki metal o metal i ten taki pusty dźwięk. Piękna sprawa, idealnie. Podoba mi się to. Ja to, wiecie, mam bzika na punkcie takich rzeczy warsztatowych. Cyk, wodę podawać tylko i gotowe. A tych części, o, jest tu trochę do mycia. Tych wszystkich drobinek po kolei będzie. Myślę, że temat myjki jest zakończony, można przejść do kolejnego, bo trochę rzeczy podrukowałem sobie na drukarce trzy D. I do tych wszystkich rzeczy potrzebne są śrubki. Pierwsze co, to ta obudowa, którą już No i poleciało. Którą wam kiedyś pokazywałem, ona jest na cztery śrubki, których no wydrukować już sobie nie mogę. Muszę coś dobrać z moich, nie wiem, mam tu jakieś takie stare wiadro, ale od razu to wszystko przesegreguję, żeby to miało trochę ręce i nogi. O, a taki to w ogóle chyba mógłby iść gdzieś już na złom. piętnaście dwadzieścia minut, nie moje, ale udało się porozdzielać i nawet znalazłem odpowiednie. Mogę to wszystko poskręcać. Jak to teraz ładnie wygląda, można brać bez problemu, nie kują tutaj te luty od spodu i przede wszystkim jak ładnie klika. Jestem z tego bardzo zadowolony. To jak na razie chyba najlepsza rzecz na trzy D, jaką wydrukowałem. Ten model już kiedyś pokazywałem, to jest taki segregatorek, ma drzwiczki zamykane, jest to fragment do drukarki trzy D i on jest mocowany magnesami. One też przyszły mi w jednej paczce i są dokładnie w tym miejscu, pełno takich magnesów. Z Allegro gdzieś kupiłem, bo nie chciałem czekać miesiąca, aż mi to przyleci z AliExpress, przypłynie. Tu są otwory, w które trzeba to wsunąć, wy je teraz widzicie w powiększeniu, ale problem jest taki, wiadomo, ja się uczę. Gdzieniegdzie można podpory zastosować, gdzieś tam w programie. Ja dałem ręcznie podpory w pierwszym elemencie, co poskutkowało tym, że te otwory są tragiczne i też je teraz widzicie gdzieś tam w zbliżeniu. Dlatego najpierw muszę je wyczyścić. Tutaj, gdzie nie ma tych błędów, to magnesy wchodzą bez problemu. Jeszcze je muszę czymś, pod, co, czymś podopychać i to czymś niemetalowym, bo tak to będą wychodziły. Jeden koło drugiego. To się potem przykleja do obudowy. Wszystko uzbrojone, idę montować i przede wszystkim zająć się tym, po co byłem dzisiaj w sądzie. Nie będę mówił co, bo nie chcę zapeszyć. Wyniki tego, o ile się uda, będą widoczne dopiero za troszkę ponad miesiąc, także no jeszcze trzeba poczekać. Ja jestem dobrej myśli, ale nie jest to stuprocentowy plan powodzenia. No i jeszcze na szybko, jakby ktoś nie wiedział, o co tutaj chodziło, po co to w ogóle było drukowane. W to miejsce to wchodzi na magnesy. I jest schowek na narzędzia, tutaj są dodatkowe płyty do drukowania. Tu gdzieś powinien być ten środkowy element. O, tutaj mi wyleciał. Cyk, można go sobie wkliknąć i on wtedy trzyma wszystkie śrubokręty i jakieś inne dodatki. Bandzior dostał gdzieś tam śniadanie, a my jedziemy znowu do tej łodzi. Tak jak w poprzednim odcinku gdzieś tam było gadane, to jedziemy do łodzi zobaczyć te kontenery, bo wtedy nam się nie udało. siedem minut do celu. W miarę szybko to poszło. I tak w ogóle to dzień dobry.
Dzień dobry. Rozyny.
No, tu są takie już widać duża, duża firemka i ładne kontenery to raz. Tak mniej więcej, ale to może są nowe na przykład w innej cenie. Ale biurowe, wszystko jest po kolei. Dobra, nie wiem, czy będziemy mogli tam się odpalić, bo wiecie, nie zawsze można. Darmowa reklama, to w sumie chyba ktoś nie powinien być zły.
Co myślę? No kupiłeś, no to...
Nie, jak kupiłem, co?
Ja jeszcze nie, no ale, ale, ale o wiele ładniejszy i tysiąc trzysta tańszy.
Faktury nie opłaciłem.
No to, to chyba, to, to no właśnie, to tysiąc pięćset już pan przekroczy.
No, tysiąc trzysta netto tańszy to plus VAT. No.
No nie, no lepiej niż te, niż te od nas, takie lokalne.
No.
O wiele lepiej. Czasami warto się przejechać.
Dokładnie.
Ale tych sześciometrowych to nie bardzo. Trochę takie po, poobijołki albo nowe. I o wiele drożej wychodzi. Powiedz, kiedy ci będą przywozić ten kontener, to przyjadę.
Dobrze, do widzenia.
No, to na razie. A ja wam się pochwalę postępem prac, jakie tu zostały wykonane. Bandziorek, chodź, kici, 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 kici. Tak, chodź, chodź, to był całkowicie dziki kot. Cześć. Ojej, jaki ty jesteś biedny. Już część kleszczy ma wyrwane. Jeszcze trochę jak się da oswoić, to pójdzie gdzie? Do weterynarza, tak? Pójdziesz. Nie denerwuj się, ja się boję, że jego coś boli, bo tak to, to on mnie nie ugryzie. Biedactwo takie potrzebuje pomocy. Miau. Jutro się zaczyna majówka i wszystko będzie pozamykane. Dzisiaj trzeba to wywieźć. Jeszcze cztery wory muszę gdzieś tu doładować, ale jak ja je przycisnę tą klapą, to nawet zabezpieczać nie trzeba będzie, bo będzie przyciśnięte klapą. Przecież spod klapy nie wyleci. Dobrze jest, nie poleci. Ja daleko zresztą nie jadę. Kwota sto dwa złote za tą przyczepkę. Grosz do grosza, ale sześćdziesiąt pięć groszy, no. Co przyjeżdżam, to tylko gorzej. Ducato już trochę czasu było nieprzepalane. Chyba następny wyjazd na Śląsk zrobię już sobie nim, tak po prostu dla zasady. Ale dla zasady, a właściwie chociaż nie tylko dla zasady, ale też dla yy, działania. Muszę wymienić stopkunę na świeżą, bo tamta ma ile? Półtora roku? To zdecydowanie za długo. Z tego co pamiętam, to chyba na pół roku starcza, czy coś takiego. Mogę gadać głupoty, ale wiem, w którym miejscu leżą nowe, także od razu sobie taki załaduję. Tu chyba była jakaś data, ale całkowicie wyblakła. Czy ja montowałem gdzieś jeszcze jakiś? Coś mi się tak kojarzy, ale nie widzę. Dobrze pamiętałem, sto osiemdziesiąt dni, data ważności. Jeszcze rok, ale podejrzewam, że to i tak dłużej będzie ważne. To jest szczelnie zamknięte. I to pachnie, to, to, to ma taki wyrazisty zapach. No jakbym był kuną, to bym uciekał, gdzie pieprz rośnie. Pięknie sobie nowe wisi, płyn chłodniczy też jest. Można, o kurde, ale ta maska jest ciężka, lewą ręką nie umiem jej podnieść. Cyk, znaczy ciężka. Ręka lewa nie umie nic podnieść. Pora z tym trochę porządku robić, bo fajnie się wszystko zrzucało, ale dalsza część. Nie wiem, nie, przez majówkę na pewno będzie w piątek zamknięty ten mój, nie, to nie skup, pszok będzie zamknięty, a tu trochę takich gabarytów mi się nazbierało, muszę też kiedyś ze dwie przyczepki wywieźć. Ale teraz jest podjęta decyzja, wywożę jeden za drugim, jak leci, wszystkie gabaryty.
Macie pomysł, co zrobić z wózkiem inwalidzkim? No dawać to komuś to trochę wstyd, bo on już jest zakatowany i znaleziony i tak na złomie. Ale ktoś kiedyś chciał kółka. Tylko już się później nie odezwał. I ja znaleźć nie potrafię. Szukam sobie roboty na jedną rękę i chyba znalazłem. Pełno mam tutaj akumulatorów kwasowo-ołowiowych, jakichś starych od samochodów, A G M i tak dalej. Trzeba to wszystko wywieźć do Michała. Na przykład taki A G M, pierwszy lepszy pod rękę, złapany na wagę, zapisać i na przyczepkę. I tak po kolei. Pierwsza sztuka trzy osiemdziesiąt. Nie mam takiej wagi, żeby wszystko naraz zważyć, dlatego będę ważył pojedynczo i dodawał. Pamiętajcie, jest takie przysłowie, kochajmy się jak bracia, liczmy się jak Rzymianini. I to jest bardzo ważna rzecz. Wtedy nikt do nikogo nigdy nie ma pretensji i nie ma się o co kłócić. trzy osiemdziesiąt numer jeden. Możecie obstawić w komentarzach, ile kilogramów tutaj będzie. Taka mini zabawa. Wcale nie chodzi mi o to, żeby podbić algorytm. Nie, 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 nic z tych rzeczy. Trochę tutaj ich jest. Trzeba je z krzaków powyciągać. Nawet tam za koszem jeszcze jakieś leżą. Nie wiem, ile obstawiliście, ale jest dwieście siedemdziesiąt jeden kilogramów. Widać to, że tu tyle jest? No mniej więcej widać. I widać też busa gdzieś w tle. Przyjechał do mnie Grzegorz Naklejkowy. Dzień dobry.
Dzień dobry. Cześć Kuba.
Grzegorz Naklejkowy, fabryka siedemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden.
Cześć widzowie. osiemdziesiąt jeden.
osiemdziesiąt. Ja zawsze tych cyferek zapomnę.
Tak, taki stary jestem.
Zawsze zapomnę, które to cyferki.
<laughs> Dzik do dzika przyjechał.
Dokładnie, też dostałem jednego w prezencie. E, jakieś plany konkretne?
Yy, Kuba, ja ciebie chciałem podpytać, bo będę gdzieś tam się przymierzał do fotowoltaiki na tym swoim busie. Yy, to za chwilę sobie już poza kamerą pogadamy. Yy, M P P T i tak dalej, to mi coś doradzisz, co, co będę chciał dobrać.
Dobrze, szefie.
Dobrze, szefie, tak zrobimy.
Tak zrobimy.
Yy, I chyba o koszulkach też porozmawiamy dla ciebie, nie?
Przydałoby się, chociaż wiesz, ja ciężki temat, żeby to gdzieś wysyłać i pakować.
To ja się tym zajmę.
Podejrzewam, podejrzewam, że skończył jak koszulki goblina. Aż wróci, wróciłem po kamerę, aż, bo widzę, nie jestem jedyny. Postępy w budowie busa? No, ja jestem na podobnym etapie.
Rok minął, nie?
Rok minął.
Rok minął.
Trochę pianki na podłodze, a u mnie, u mnie, u mnie już jest płyta, proszę pana.
Ale, ale ja się zabrałem. U ciebie jest płyta. U mnie płyta będzie, no, niedługo. Jak poskładasz, składa.
Jak poskładam, kłada. Tak, jak będzie, to będzie.
Dobra, ja sobie...
Nie trzeba przypominać co roku, tak? W obu przypadkach. Będzie, to będzie.
Będzie to będzie, tylko że ja, widzisz, nie wykorzystuję drewna. Tylko sztachety kompozytowe.
I całkowicie w ogóle bez drewna?
Bez drewna. Tylko będzie ta sklejka, która prawdopodobnie była tutaj oryginalnie.
No.
Albo będzie sklejka, muszę zobaczyć, jaką ona ma grubość, bo nie pamiętam. Albo będzie sklejka dokupiona i będzie tylko fragmentami wystawiana. Ja bym wam to pokazał, ale no, bus jest w trakcie transportu i, i ciężko. Ale głównie o co chodzi. Kompozyty są przykręcone do podłogi busa. Tutaj są powstawiane wszędzie nito nakrętki.
Mhm.
Kompozyt, raz, że macie tutaj powietrze, w sensie, no jest to puste, waży prawie tyle, co kątownik, kształtownik drewniany, kantówka, ale nie ciągnie w ogóle wilgoci.
I druga sprawa, w tych korytkach, w tych y, kanałach można sobie puścić przewody. I w takim legarze tutaj, który idzie w poprzek busa, jednym kanałem, oczywiście jest to też wygłuszone pianką, e, idzie dwanaście woltów, zasilanie dwa razy dziesięć. Będzie też szedł przewód trzy razy dwa i pół milimetra na dwieście dwadzieścia z przetwornicy. A tędy korytkiem do akumulatora będzie szło dwa razy trzydzieści pięć milimetrów e, zasilanie tych akumulatorów hotelowych z alternatora.
Okej, czyli jakiś plan jest. Nie no, nie głupie, żeby korytka porobić takie gotowe. Zawsze warto sobie korytka zostawić, bo potem jest bieda.
No i te airliny, tak jak widzisz, punkty sobie montażowe wczepiasz i jak coś trzeba przewieźć, to, to można sobie łatwo złapać pasami, ale przede wszystkim one będą y, służyły do zamocowania mebli. Także meble będą na tyle mobilne, że będzie można je w ciągu dwóch godzin wyjąć. Wszystko.
To czekam dalej na jakieś fajne efekty.
No, to jeszcze trochę poczekasz.
O!
Smyczka włoska i y, włoskie rameczki.
Dobrze, że nie kamper bazę, bo potem ten... To, to nie jest dobra wizytówka. Także wszystko przemyślane. Bardzo dobrze.
Nie to, żeby mocno chwalić, ale nowość w mojej ofercie, made in Italy. Do Fiata będą pasowały.
No i w sam raz sobie pozmieniam w końcu. I, ale to jednoczesna będzie robota z założeniem tych wszystkich spinek, bo przecież te auto straszy bez tego.
No wypadałoby, Kuba, wypadałoby, żebyś to w końcu założył.
Wypadałoby trochę, nie? A one są na strychu, akurat mi tam gdzieś klamocą to.
No.
Panie Tadeuszu, jest pan na odcinku. Akc- akcja, sapor- akcja supportowa.
Gdzie?
U mnie, bo nagrywam jak robimy. GoPro coś tutaj...
Chyba jest dobrze.
Co?
Chyba, chyba teraz jest dobrze, czy nie?
Jest dobrze, standard tysiąc osiemdziesiąt, wyłączyło się. A wyłącz kamerę i zobacz, czy działa ten górny przycisk już teraz znowu.
Wątpię, żeby to działało, bo to yy, skutek uboczny był tego, że kombinowałem coś, wiesz? O, teraz yy, włączę, włączę u góry, zobaczymy.
A to... Zobaczymy, co się stanie. Widzicie, jaki techniczny support online?
Nic, nic kompletnie.
Nic. To zaraz, zaraz znajdę, gdzie to było w GoPro, bo już nie pamiętam tak z głowy. Nie mam pojęcia. Zobacz teraz, czy działa.
Działa, działa, panie, kurde, działa. Ty jesteś, wiesz co,
Dziękuję.
ci, co piszą o tobie źle, to są gamonie, to. <laughs>
<laughs> To, to nie ma sprawy. Się cieszę, że GoPro wróciło do żywych. Przez to wszystko chyba nawet nie nagrałem pożegnania, także tak trochę wyszło na YouTubie, wiecie, bez pożegnania. Załadowałem wszystko, dołożyłem jeszcze opon, te, które pójdą na złom, felgi to wywalę, opony tam na pszok i dwie od Zafiry, które gdzieś tam nie trzymają powietrza po zimie i trzeba by je ogarnąć. Jadę do Michała, jego tam jeszcze nie ma, ale ja mam klucz, <laughs> to se wejdę. Zamknę sobie bramę. A co, bo już się zaczyna chłodno robić. Chyba się biorę po kolei gdzieś tam za zdejmowanie tego wszystkiego. Nie wiem, gdzie mu te akumulatory wystawić. Być może Michał przyjedzie za jakieś pół godziny, rękawiczki w łapę i co? Ściągam wszystkie opony gdzieś po kolei.
Misja zakończona sukcesem i to w takim trybie ekspresowym, e, bo samemu to koślawy, koślawy. E, Ale decyzja podjęta, ja nie czekam na żadne N F Z-y, bo ja mam w, w piątek dopiero jestem umówiony do rodzinnego, rodzinny do specjalisty, specjalista dopiero skierowanie na jakiś tam rezonans albo rentgen i tak co chwilę bez sensu. Ja w piątek jadę do Kluczborka tak? I sobie zrobię to prywatnie, bo to tak kuje, jest z dnia na dzień coraz gorzej. A że dzisiaj i tak już nie mam nic do roboty, to ostatnie dwadzieścia minut kolidze po towarzysze w wymie- przy wymianie tego oleju w tym pięknym bolidzie sportowym. Dzień dobry, piątkowy, poranku. Tak bym powiedział, jakbym był B N T, ale ja się wspiąć nigdzie nie potrafię. Za to potrafię się głupio poobijać i dzisiaj mam w szpitalu wizytę kontrolną, tam skierowanie wtedy dostałem od razu z soru i wypada na to, że dzisiaj dziewiąta dwadzieścia mam wizytę u chirurga, także zobaczymy, co on ciekawego powie. Może nawet mi rentgen te, tych żeber zrobi? Nie wiadomo. Ciekawe, czy to w miarę sprawnie pójdzie. Numerek mam siedemnasty na dziewiątą dwadzieścia. Czy oni w godzinę dwadzieścia zrobili siedemnastu pacjentów? Trochę w to wątpię, więc no myślę, że nie pójdzie jednak tak gładko. Wizyta w tych naszych szpitalach to jest jakaś seria absurdów. Najpierw kłótnia z ludźmi w kolejce, ale nie wina szpitala. Szpital zrobił fajnie, że każdy ma numerek, ma orientacyjną godzinę i zamiast czekać trzy godziny w kolejce, to każdy ma numer, ale oczywiście ludzie nie ogarniają tego. I on, on przyszedł od ósmej rano, on tu siedzi, on wejdzie i koniec. Kolejka, jego numery nie obowiązują. Wiecie, kłótnie w kolejce, ludzie by się tam pozabijali, najchętniej widłami. No dobra, już zostawmy to, nie? Ale coś, co się okazało, to jest niesamowite, że ten łokieć się nie rusza. Ten lekarz aż się zdenerwował, mówi, jak można było to tak zaniedbać na sorze? Mówi, jak, jak tylko, tylko rentgen. Mówi, kto, kto pana leczył? I tak dalej na tym sorze, więc jest zdziwiony, że w ogóle ta, ten łokieć nie działa. Wysłał na kolejne pilne U S G i przede wszystkim to tą nogą był zszokowany, bo była taka, mówi, przecież to jest tyle płynu, że to w trybie pilnym trzeba spuścić ten płyn z tego stawu. Po czym dał mi skierowanie na U S G w trybie pilnym. Nawet tutaj wam tak pokażę, mi dopisał bardzo pilne. Taki specjalny jakiś tryb, bo nawet zaznaczył na CITO, ale nigdzie tu nie jest napisane. Bardzo pilne. Ze zrobionym U S G kazał mi przyjść w poniedziałek, czyli dosyć szybko, bo dzisiaj mamy piątek. Tylko no musiałbym mieć jakąś maszynę, wehikuł czasu, coś takiego, bo najszybsze U S G gdzieś w tym szpitalu dostępne w ogóle, żeby zrobić, to jest środa, czwartek, ten tryb bardzo pilny. To nie wiem, ile normalny tryb na U S G wynosi, no.
Nie wiem, to chyba wszystko jest tu niewykonalne. Dzisiaj wszystkie godziny do dwudziestej wieczorem są obłożone, ale jak pani mi powiedziała, że właściwie to mogę czekać, może gdzieś się zrobi jakaś luka, ale kurde, no dziewięć godzin próbować dostać się na to U S G, to chyba nie ma sensu. Spróbuję do jakiegoś innego szpitala się dostać, może gdzieś mi zrobią. To jest zwykłe, proste U S G, to chyba nie ma tam jakiejś, wiecie, filozofii. No ja rozumiem na rezonans, na tomograf jakbym czekał, ale na U S G? Szkoda czasu, zadzwoniłem do trzech szpitali, wszędzie to samo. W poniedziałek zadzwonię tam, gdzie kolana robiłem. Nie pamiętam, jak się to nazywało, ta pracownia, ale tam się umówię i niech mnie przeprowadzą przez ten cały proces i po prostu naprawią, bo, bo w tych naszych, no, no nie da się, no po prostu. To, to, to ja nie wiem, człowiek musi stawać na głowie, żeby go w ogóle obsłużyli. Chciałem się znowu pochwalić, część dalsza. Dużą część kleszczy już ma wyrwany ten gagatek, bo już sobie pozwala. Biedny, ty masz wszędzie ranki, gdzie się nie spojrzy, to, to jest podrapany, bo próbował sobie te kleszcze gdzieś tam powybierać. Tu w ogóle pod szyją sierści nie ma i tak dalej, ale spokojnie. Już w większości kleszczy nie masz. Chodź, kici, kici, kici. Co ty taki przed kamerą strachliwy? Już tak fajnie dawał się głaskać, może go to wszystko boli. No zobaczcie, tragedia. Byłem się przebrać i tak go teraz e, nagrałem, bo ostatnio mi ktoś pisał, że wypuść te koty, a nie je męczysz w domu. No to tak właśnie wygląda kotek, który jest wypuszczony na zewnątrz i hulaj dusza. Proszę, jaki ładny, szczęśliwy kot, który błaga o pomoc, bo wszędzie ma tylko rany. No niestety koty wychodzące to w przy ruchliwej drodze nie jest dobry pomysł. A tym kotkom tutaj niczego nie brakuje i one to wiedzą. Tutaj jest teraz okno otwarte, tu jest tylko moskitiera, pazurem przeciągnie i wyjdzie. Ale nawet nie chce, siedzi sobie w okienku, słucha ptaszków, jest zadowolony, że ma gdzie leżeć, ma kuwetę i jedzonko, tak? Kici, kici, kici. No tak, powąchaj palucha. Nawet jak jest okno otwarte, to te koty nie chcą wychodzić. One są nauczone, przyzwyczajone do życia w domu, im więcej świata nie jest potrzebne. Zaczyna się okres burzowy i taka właśnie przed chwilą przeszła, dosyć duża, zresztą widać jak tu wszędzie mokro. Pochowałem trochę rzeczy gdzieś tam, poutykałem po garażu po raz kolejny, bo chciałbym się zająć tym, czym miałem się zająć już ostatnio, czyli ta deska i platforma taka, żeby ta myjka była na kółkach. Myślę, że bez problemu to jeszcze dzisiaj sobie ogarnę. Znaczy bez problemu, przecież to jest godzina roboty.
Tymczasem Benzon dokonuje interesującej.
Jak nie mam żadnych Netflixów, innych takich subskrypcji, to kupiłem Disney Plus i nie żałuję, bo tam jest National Geographic. Mogę kurde oglądać katastrofy lotnicze. Już lecę drugi sezon po kolei i lecę też po kółka, tam do góry gdzieś są. Coś tu się z tego wybierze, całe pudło. Mniejsze czy większe? Chyba tych mniejszych użyję, no bo po co mi to? W sensie po co marnować te większe, skoro to i tak będzie ważyło maksymalnie sto kilo, czyli dwadzieścia pięć kilo na kółko. Ono chyba da radę tyle wytrzymać. Dobra, wyciągam stół i przede wszystkim muszę przynieść jakąś płytę, taką osłonową, bo muszę Na tym ciąć, a gumę mi szkoda, żeby to pociąć na kawałki. Pierwsze użycie Makity, pier- w ogóle i tego, i tego pierwsze użycie. Nigdy w życiu tym jeszcze nie ciąłem. Wtedy tylko sprawdziłem, czy działa z bateriami Jato. Jak widać, a teraz jedną ręką nie odpalę. Ale działa. Pierwsze cięcie. Zawsze mi tutaj Andrzej mówił, żeby uważać na tą gumę, bo potrafi się przy pierwszym cięciu poharatać, ale to chyba jak tam gdzieś ktoś z kosy tnie. Wydaje mi się, że pod kątem prostym to nie będzie większego pro... O! Niebezpieczeństwo, wkręt. Chwilę pokręcę, a tarczę można uratować. Długie to myślałem, że będzie szybciej, a tak to mogłem wziąć wkrętarkę. To nie tak hop siup, to wszystko trzeba wyregulować najpierw, bo przyszła rozregulowana i nie mam jak tego pokazać jedną ręką, ale zupełnie nie trzyma kątu dziewięćdziesięciu stopni, a jeszcze trzeba będzie czterdzieści pięć sprawdzić. I dopiero jak się te dwa kąty ustawi, przynajmniej według tego filmu na internecie tak znalazłem, on ma taki fajny kątowniczek i wtedy jest precyzyjniej. Mówi, żeby to zrobić, bo jak się źle przytnie tą gumę antyodpryskową, to ona nie będzie spełniała swojej roli i potem będzie wyrywało kawałki. Czemu ja nie mam jeszcze takiego kątownika? Tym próbowałem, no ale to raz, że to jest czterdzieści pięć nie w tą stronę, a te dziewięćdziesiąt nie da się za bardzo przyłożyć. Tak czy inaczej będę w mieście w poniedziałek, to sobie kupię kolejne narzędzie. A co? Każda wymówka jest dobra, ale takiego kątomierza to jeszcze nie mam. To wydaje się bardzo fajny. Natomiast to tyle w tym odcinku. Widzimy się w środę, nie przeciągam. Na razie.